Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale EQSTrian Vlog. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o 5 najczęściej popełnianych błędach podczas jazdy konnej. I ta lista będzie się tyczyła głównie osób początkujących. Jazda konna to droga na całe życie. Nigdy nie jest się perfekcyjnym jeźdźcem, który nie popełnia absolutnie żadnych błędów. Dlatego nie powinniśmy załamywać się, gdy szczególnie na początku naszej drogi jeździeckiej będziemy popełniać banalne błędy, ponieważ właśnie tym usłany jest ten sport. Najważniejsze jest zdanie sobie z nich sprawy i dążenie do wyeliminowania ich, by zastąpić je nowymi błędami. Będą one trochę bardziej skomplikowane, ale nadal będą, bo taki właśnie jest już nasz sport. Dzisiaj postaram się omówić najczęściej popełniane błędy początkujących. Numer 1. Zostawanie w skoku. Jest to określenie na brak podążania ciałem jeźdźca za koniem w skoku. Koń leci, a jeździec jest na przykład w siodle albo robi półsiad, ale jest odchylony zbyt mocno do tyłu. Zostawanie w skoku ma różne formy, ale mogę Was uspokoić, zdarza się to nawet profesjonalistom na Grand Prix. Każdy koń ma inną technikę skoku, każdy czasem wyskoczy ze zbyt bliska lub ze zbyt daleka. I czasem my nie mamy na to większego wpływu i możemy zrobić tylko tyle, ile w danym momencie potrafimy. Numer 2. Zapominanie o pomocach. Mają z tym problem szczególnie początkujący, którzy nie wyrobili sobie jeszcze koordynacji i odpowiednich nawyków. Łatwo wtedy zapomnieć o używaniu poszczególnych pomocy, ponieważ nie jesteśmy w stanie podzielić naszej uwagi na tyle, by robić wszystko naraz. To najczęściej przechodzi z czasem, gdy jeździmy regularnie i zaczynamy się przyzwyczajać do konieczności wielozadaniowości. Numer 3. Niewysiadywanie chodów. Najczęściej jest to błędne koło. Czyli siedzimy jako początkujący na usztywnionym koniu, który jest niezbyt wygodny, przez co jeszcze ciężej jest nam go wysiedzieć, a on staje się jeszcze bardziej sztywny i niewygodny i tak dalej. Nauka dobrego wysiadywania chodu każdego konia zajmuje lata, jak nie kilkanaście lat. To, co możemy zrobić, to dodatkowe ćwiczenia poprawiające naszą elastyczność, umięśnienie i koordynację ruchową. Dzięki czemu będzie nam łatwiej działać mięśniami w odpowiednich momentach i miękko wysiadywać chody. Numer 4. Zaciskanie się kolanami. Jego przyczyną zazwyczaj jest złe wyszkolenie przez trenera albo brak równowagi. Niektórzy instruktorzy każą zaciskać się kolanami w siodle, by na przykład łatwiej było nam wysiedzieć w skoku lub wysiadywać chody. Jednak jak to bywa z drogami na skróty, więcej przynosi to szkody niż pożytku.
Nasz dosiad nie powinien być zaciśnięty, lecz luźny i elastyczny. Zaciskanie kolan w siodle może nam pomóc, ale tylko na krótką metę. Numer 5. Używanie pięt zamiast łydek. Słabe mięśnie łydek dużo ciężej przykłada się do boków konia, przez co wielu jeźdźców intuicyjnie zaczyna używać w tym celu pięt, podkopując konia. Jest to złe nie tylko przez wzgląd na stałe znieczulanie konia na nasze pomoce, ale również przez to, że uczymy się złych nawyków, które później ciężko jest wyeliminować, gdy wchodzimy na trochę wyższe poziomy jeździectwa. Takich podstawowych błędów jest bardzo, bardzo dużo i sama większość z nich popełniałam. Nie jest to jednak żaden powód do wstydu, a coś, nad czym powinniśmy pracować, aby stawać się jeszcze lepszym jeźdźcem. Niektóre z tych błędów zdarzają się każdemu, i początkującym, i profesjonalistom. W końcu pracujemy z żywym zwierzęciem i czasem nie do końca da się skoordynować z nim nasze ruchy. Dlatego nigdy się nie załamujcie i ćwiczcie. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film był ciekawy oraz pomocny i że nie będziecie aż tak się przejmować tymi błędami. Zapraszam Was serdecznie na Facebooka, Instagrama oraz grupę EQST i się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!